Zapraszam Was na kolejny stroik w moim wykonaniu. Tym razem będzie to scenka zimowa na plastrach drewna. Te większe plastry drewna, które akurat pokazuję, są z Allegro. Natomiast jeśli chodzi o te mniejsze krążki, to kupiłam je w sklepie Action. Duże plastry będą podstawą dekoracji, natomiast z tych małych wykonam schodki. Większe elementy łączę ze sobą za pomocą wkrętów, tak jak widać to na filmie. Na pierwszym planie umieszczę takiego renifera razem z saniami. Renifer jest z tamtego roku, najprawdopodobniej z Allegro, natomiast sanie kupiłam w sklepie Stokrotka. Zarówno renifera, jak i sanki przyklejam na klej na gorąco. Na tym etapie widać, że renifer ma wiązanie z sankami, natomiast w dalszej części filmu jednak zrezygnuję z tego. Nie za bardzo mi się to podobało, także usunęłam ten element ze stroika. Czas na chyba najbardziej interesujący etap, czyli wykonanie schodków, a zrobię je właśnie z takich mniejszych krążków kupionych w Action. Fajne jest to, że każdy ma inny kształt, przez co efekt będzie jeszcze bardziej naturalny. Schodki wykonuję także na przodzie, tak jakby były takim wejściem na ten plaster drewna.
Na końcu ścieżki ze schodów umieszczę taki drewniany domek kupiony od jednej pani na Facebooku. Przyklejam go do pionowego plastra drewna za pomocą kleju na gorąco. Tutaj widzimy ceramiczny domek, w zasadzie lampion w kształcie domku ze sklepu Pepco. Przyklejam go w tylnej części stroika. Wkładam do niego elektryczną lampkę. Teraz zasłonię nieco drewno takimi gałązkami. To samo jeśli chodzi o przyklejoną gąbkę florystyczną, będzie ona całkowicie zasłonięta przez gałązki oraz choinki na piku. Użyję teraz śniegu w sprayu. Popryskam te wszystkie widoczne elementy drewniane. W przedświątecznym okresie taki sztuczny śnieg dostaniecie praktycznie w każdym sklepie. Na pewno jest w Action, Carrefourze czy w Castoramie.